O, dzień dobry. Jesteśmy wczoraj Rybnik, dziś Bydgoszcz. Nagrywamy to dla naszego bezpieczeństwa, dla naszego znajomego bezpieczeństwa. Mianowicie, no co, mamy kolejnego pana, który ma zamiłowania do dzieci. Ach. Czy najpierw ci poinformuję, kolego,
Rozumiem.
podstawę aresztu obywatelskiego. Artykuł 243 Kodeksu Postępowania Karnego. Punkt pierwszy. Każdy ma prawo ująć osobę na gorącym uczynku przestępstwa lub w pościgu podjętym bezpośrednio po popełnieniu przestępstwa, jeżeli zachodzi obawa ukrycia się tej osoby lub nie można ustalić jej tożsamości. Zrozumiałeś, czy przeczytać mam jeszcze raz?
Nie trzeba.
Zrozumiałeś.
Tak.
2. Osobę ujętą należy niezwłocznie oddać w ręce policji. Zrozumiałeś?
Rozumiem.
Dobra, to teraz następne. Jeżeli zaczniesz uciekać, dotkniesz któregoś z nas, potraktujemy to jako próbę ucieczki. My nie będziemy cię dotykać, my ci krzywdy nie zrobimy i też nie chcemy, żebyś ty nam zrobił krzywdę. Rozumiemy się?
Rozumiem.
Jeżeli będziesz wkładał ręce w kieszeni, bo nie wiemy, czy masz coś w tych kieszeniach, typu nóż, gaz czy cokolwiek, potraktujemy to jako próbę ucieczki. Ale my tego nie chcemy i ty pewnie też tego nie chcesz, tak?
Nie.
Czy mogę zadać ci kilka pytań?
Rozumiem.
Gdzie mam czat mój? Gdzie jest ten czat?
Tu masz kartki pytania. A czat ja mam.
Pokaż zdjęcie. Zapytam się ciebie tylko, czy to twój czat, tak? Pokażę ci zdjęcie, tak?
Rozumiem. Tak.
Tak? Zobacz, czy to twój, czy to ty jesteś? Czy to twój czat?
Tak.
Czy to ty pisałeś do dwunastolatki? No to jesteśmy z takiej organizacji prospołecznej
Rozumiem.
zajmującej się tropieniem ludzi dorosłych ze skłonnościami seksualnymi do dzieci. Ale ty to wiesz już, tak?
Tak.
Mhm. To teraz zadam ci kilka pytań i wyjaśnię się, dlaczego my tutaj jesteśmy. Twoja dobra wola, czy będziesz odpowiadał, czy nie.
Dobrze.
Czy wiesz, od jakiego wieku można uprawiać seks,
Od 15. Oficjalne, a oficjalne od 15, jeśli za zgodą.
a nieoficjalnie?
Jak jest tak.
Za zgodą od 15. A nieoficjalnie?
Nieoficjalny lepiej nie wiem.
Jak?
A nieoficjalny Od 18.
Nieoficjalnie od 18, oficjalnie od 15. No dobra, niech ci będzie, skoro tak.
Bo nie, bo ustawowo jakoś tam jest, ale na części to jest za zgodą.
Mhm.
Ale
No 3 z minusem to jest
Dobra. Czy masz dzieci mieszkające z tobą lub dostęp do dzieci?
nie.
Nie.
Nie mam tylko tych kuzynów, ale oni już nie mieszkają.
Kogo masz? Ale czasami wpadają czy nie wpadają?
Ale w ogóle oni się nie odzywają do mnie. To taka dziwna rodzina.
Tak. Dziwna rodzina, aha. Jak długo kontaktujesz się z dziećmi przez internet?
No nie wiem, nie pamiętam.
Długo, nie?
Rok.
Długo?
Trochę.
Trochę? Trochę to ile jest dla ciebie? Dla mnie trochę to było tutaj dojechać. A jeszcze wczoraj byłem w Rybniku. U podobnego pana. Dobra. Z iloma dziećmi się skontaktowałeś przez internet? Czy Klara Dikoń to jest jedyna, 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 jedyna osoba, z którą pisałeś w wieku 12 lat? Czy jest ich więcej?
Nie pamiętam kilku. Ale ja zawsze nie chcę z nimi pisać, bo same problemy.
Bo? Same problemy. No, tu teraz mamy bardzo wielki problem. A spotkałeś się kiedyś z taką już dziewczynką?
Nie.
To <laughs> za każdym razem słyszę to samo.
Nie, prawdę mówię, w ogóle nie spotykałem się. Nawet jak mówiłem tylko tak, że sprawdzić, jak działają te dziewczyny, ale tak to nie spotykałem się, bo to nie jest mój wiek.
Aha. No, to tylko jesteś sprawdzacz, tak?
Chciałem tylko sprawdzić ten, ale nie o to chodzi, nawet bym nie chciał nawet nic zrobić, bo to nie mój wiek, ja bym wolał już
Jesteś sprawdzaczem.
Dobrze.
17 lat poznać fajną dziewczynę, ale nie dwunastkę.
Okej. Ale ci nie idzie z 17-latkami, więc wolisz dzieci. Dobra. To z żadną żeś się nie spotkał. Nasza Klara Dikoń jest pierwszą, tak? Którą żeś się spotkał, tak? A tu...
Nie słyszałem.
Nie, ale nie słyszałeś. Czy, no to ja powtórzę.
Nie, nie.
Czyli rozumiem, że dzisiejsze to spotkanie pierwszy raz miałeś spotkać się z dzieckiem, tak?
Ogólnie dwunastką, tylko chciałem się spotkać, porozmawiać, nic więcej.
A do lasu po co chciałeś dzisiaj jechać? Pamiętaj, że ja znam całą historię tego, co ty wypisujesz.
Wiem, wiem. Posiedzieć, tylko w lesie posiedzieć chciałem.
A to masz samochód tutaj gdzieś? To czym chciałeś jechać?
Nie, nie.
Rowerem?
Przyjechałem tylko z autobusem, nic więcej.
I chciałeś jechać z dzieckiem obcym autobusem do lasu.
Nie chciałem tylko do lasu porozmawiać, nic więcej.
Ale do jakiego lasu?
Tam do siebie tylko.
A to ile? To daleko jest od tego lasu? Stąd, z tego miejsca?
Nie.
Ile gdzieś tak?
Tam do Glinek, tam jest takie spokojne miejsce, można porozmawiać, chciałem tylko porozmawiać, nic więcej.
Ale tu też jest, słuchaj kolego, tu jest lampa.
Tu do parku też chciałem iść, ale wieczór jest.
No, dobra. Czy wysyłałeś lub otrzymywałeś erotyczne zdjęcia od tych dzieci?
Tak.
Wysyłałeś zdjęcia, czy otrzymywałeś te zdjęcia?
O czym wysyłałem, nie wiem, czy dostawałem, nie pamiętam. Ostatni raz już nie chcę.
Mhm.
Usunę konto, mam to w dupie.
Tak, tak. Raczej nie prędko usuniesz, ale dobra. To teraz jeszcze takie jedno moje pytanie, zanim... Bo... Czy byłeś kiedyś aresztowany za jakieś artykuły podlegające pod pedofilię?
Nie.
To będzie twój pierwszy raz.
Ja nie chcę nic na tym, proszę.
Stój, stój, nie ruszaj się. Ja cię też przeproszę. Źle się czujesz?
Nie, jest mi niedobrze.
Ale coś ci dolega?
Przez to.
Wezwać karetkę?
Nie, nie trzeba, ja chcę do domu tylko.
Stój, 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 siadaj, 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 usiądź.
Ja tylko do domu.
Dobra, już zaraz idziesz, tak?
Tak.
Okej? Zaraz pójdziesz, tak? Proszę cię tylko, żebyś nie dotknął mnie ani nikogo z tych, tak? Okej?
Dobrze.
Siedź spokojnie.
Ja chcę tylko do domu.
Dobrze, pójdziesz do domu. Albo podwieziemy cię, tak?
Nie, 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 nie.
Nie? No dobra, to sobie pójdziesz.
Nie.
Tylko posiedź, ja muszę mieć pewność, że dojdziesz, że nie będziesz miał żadnego zawału czy coś takiego, dobra?
Nie, nie, nie.
Okej? Posiedzimy jeszcze chwilę? Palisz papierosy?
Nie, nie palę.
Dobra, siedź spokojnie i proszę, proszę cię tylko...
W ogóle nie lubię papierosów.
No i, a mogę ja zapalić, bo się troszkę też denerwuję?
Proszę bardzo. Ja.
Chłopie, chłopie. Dlaczego wysłałeś takie zdjęcia?
Głupoty.
Ci powiem tak szczerze, wiesz, kiedyś też robiłem, kurde, głupoty, ale nie takie, tego bym nie nazwał głupotą. Boże, Boże, chłopaku, po co ci to było?
No proszę przyjechać, załatwić sprawę i do widzenia.
Proszę.
Siedź, proszę cię, siedź, proszę cię, nie ruszaj się.
Ja chcę do domu.
Dobra, pójdziesz do domu, zaraz pójdziesz. Stój, proszę cię, usiądź, nie ruszaj się, nie dotykaj nikogo z nas, dobra? Okej? Okej? Spokojnie, zaraz, zaraz pójdziesz do domu. Proszę cię, tylko nie dotykaj żadnego z nas, okej? My cię nie dotkniemy, tak? Jeżeli ty nie dotkniesz żadnego z nas, my cię nie dotkniemy, tak? Umowa stoi?
Dobrze.
A jak twój kot się ma na imię? To twój jest kot tam na zdjęciach?
Tygryska.
Tygryska? A ile ma lat?
Około 2.
2 lata? To młoda.
Ale coś jest nie tak z nią.
Ale co jest z nią nie tak?
Nie wiem, choruje.
Ale może źle ją karmisz, nie?
Nie, ona to też była od małego tak.
Jaki pan kilkami.
Tyle rośnie.
A bierzesz jakieś tabletki czy coś w tym stylu? Jakieś przyjmujesz jakieś leki? Potrzebujesz ich?
Nie, nie.
Nic nie bierzesz takiego?
Witaminy i niektóre.
A, witaminy. A kotowi dajesz jakieś witaminy?
On raz na jakiś czas dostaje.
Co, słucham?
Raz na jakiś czas dostaje.
A leczyłeś się kiedykolwiek w jakiś sposób? Przyjmowałeś jakieś leki długotrwale?
Na padaczkę.
Aha, dobra, to spokojnie, dobra? Mój dziadek też miał kiedyś padaczkę, wiesz? Spokojnie, oddychaj, spokojnie.
No to tylko do domu.
Zaraz pójdziesz, tak? Tylko ja muszę być pewny, że pójdziesz do domu, okej?
Tak, tak.
Bo teraz, wiesz, bo teraz wy... No naprawdę nie mogę cię puścić do domu, bo a jak ci coś się stanie po drodze, to... Ale obiecuję, jak uspokoisz się i powiesz, wiesz, i powiesz, że już wiesz, ten, ale ja widzę, że na razie nie, dobra? Jeszcze poczekaj, postoimy, dobra? Okej?
Dobrze.
Oddychaj, spokojnie. A jednego kota masz, czy więcej?
Dwa mam.
Ja ci powiem, że...
Ogólnie trzy.
O, to dużo masz.
Jeden, tylko jeden zaginął.
Tego w głowie wisi, nie?
Zaginął ci. Ty mi też czasami uciekł kot. A miałem takiego, co jadł pomidory. I paprykę. No. Znajomi moi go nazywali paprykarz.
Nie, to on jest to głodny.
No. Mogę to ci przeczytać? I wyjaśnimy tylko to, tak? I za chwilę pójdziesz.
Mogę ci przytoczyć twoje słowa, jakie pisałeś?
Może? No to z Klarą Decoin rozmawiałeś.
Będziesz ze mną rozmawiał?
Porozmawiasz z nią?
Oczywiście.
Oczywiście.
Pytam, czy pisałeś do 12-letniej dziewczynki, się pytałeś, czy jej pochwa ma już włosy?
Tak.
Dlaczego?
Chciałem tylko się dowiedzieć, tylko tak.
Mhm, dobra, chciałeś się dowiedzieć, tak? Jak miała przyjść na spotkanie, to miała się nie bać, że wszystko... Nie bój się, będę wszystko trzymał w tajemnicy, tak? A co chciałeś trzymać w tajemnicy?
Odpowiesz? Nie, nie. Co chciałeś trzymać w tajemnicy? Powiesz mi?
No. Czy mogę przejść dalej? No, mówią na to cipa, to jest pochwa. Czy masz tam włosy już? Byś zrobiła zdjęcie swojej pochwy. Chciałeś zdjęcie?
Nie, nie chciałem nawet.
Nie chciałeś zdjęcia?
Chciałem tylko sprawdzić, czy faktycznie da.
Zdjęcie?
Tak, ja bym nawet nie chciał.
Ale jakby wysłała?
To bym ją zablokował.
A co ci odpisała na to?
Że nie.
Że nie. No to i dlaczego nie zablokowałeś?
Spokojnie.
No, spokojnie oddychaj. My z tobą rozmawiamy tylko. Dobrze, no to jeszcze mam jedno takie pytanko. Byś się bała zrobić ten pierwszy raz? Boisz się?
Chciałeś być...
Jakbyś chciała to zrobić, to możemy to zrobić razem.
Ja bym nawet nie chciał.
Tak, to dlaczego jej tak napisałeś? Wiesz, że ona ma 12 lat. Mówiła o tym, prawda?
Tak.
Ile razy? Mówiła, dużo, nie?
Tylko.
Dobrze.
Ile razy powtarzała, że ma 12 lat?
Nie pamiętam.
Spokojnie, jak chcesz, to sobie tutaj usiądź. To jeszcze mam może. Ja bym ci wsadził, trochę by bolało, nikt by się nie dowiedział o seksie, bym był delikatny. O.
Wiesz, że w polskim prawie wysyłanie takich zdjęć, jakie wysyłałeś dziecku, jest karalne.
Wiem, tak.
To dlaczego to zrobiłeś?
Nie wiem. Z głupoty.
Głupoty. No już to słyszałem. Spokojnie. Potrzebujesz karetki?
Nie, nie trzeba.
Dobra, oddychaj. Miałeś.
Chcę do domu.
Dobrze, zaraz pójdziesz. Proszę, tylko stój. Stój, zaraz pójdziesz do domu. Umowa stoi?
Nie chcesz usiąść? Zobacz, tu masz z tyłu krawężnik.
Mhm. No ale to strasznie się spóźniają.
Od strony Jasnowickiej, to jest tej ślepej ulicy.
Stój, nie dotykaj, proszę, nie dotykaj mnie. Usiądź se, usiądź se.
Ja chcę tylko do domu.
Dobrze, dobrze. Pójdziesz, zaraz pójdziesz do domu.
Tak, przechodzą.
Spokojnie, my ci nic nie zrobimy.
Ja chcę tylko to.
Zaraz pójdziesz do domu, ok? Proszę, nie dotykaj mnie. Przypomnę ci artykuł 243 Kodeksu Karnego.
Mordo, uśmiechnij się.
Nie chcę. Proszę.
No.
Nie świeć.
Dobra, nie świeć, nie świeć mu. Przeczytam ci jeszcze raz. Co ci grozi, jeżeli spróbujesz uciekać? Jeżeli dotkniesz któregoś z nas.
Obywatelskie zatrzymanie.
Słucham?
Obywatelskie zatrzymanie.
Dokładnie. Artykuł 243 Kodeksu Postępowania Karnego. Osobę na gorącym uczynku przestępstwa lub w pościgu podjętym bezpośrednio po nim. Po popełnieniu przestępstwa. Jeżeli zachodzi obawa ukrycia się tej osoby lub nie można ustalić jej tożsamości. Osobę ujętą niezwłocznie oddać w ręce policji. Czyli wtedy będziemy musieli zawiadomić policję, tak? Czyli dla naszego i twojego bezpieczeństwa lepiej jest, żebyśmy tego nie stosowali, tak?
Tak.
A nie zastosujemy tego, jeżeli nie będziesz uciekał, nie dotkniesz żadnego z nas, ok? Stoję bardzo blisko ciebie, tak? Więc zobacz, ja cię nie dotknę, nikt tutaj z ekipy cię nie dotknie, tak? Ale jeżeli ty dotkniesz kogoś z nas, będziemy zmuszeni zastosować areszt, tak? Rozumiemy. Okej. O, się najeżdżę po tej Polsce. No i koledzy też. Jeszcze chwilę i zaraz będziesz od nas wolny. Uwolnisz się od nas całkowicie, tak? Jeszcze kiedyś tam w swoim życiu możemy się spotkać, nie?
Lepiej nie.
Lepiej nie, no tak, ale...
Ostatni raz.
No tak, ostatni raz. Ale ja wiem, że nie ostatni raz, nie? Że jeszcze kiedyś gdzieś się spotkamy, nie?
Ostatni. Odechciało mi się.
2, 3 razy. Nie wiem, jak to tam pójdzie, ale na pewno się spotkamy, nie? Ile masz lat?
30.
30. Kurde. Ja w swoim wieku to... Wolałem chyba na Xboxie grać niż latać. O takiej porze, kurde, po lasie. Po lesie, po parku. Tu mam ładny park.
I tak bym nie weszedł.
I co?
Tak bym nie weszedł do niego.
Gdzie byś nie wyszedł?
Do parku.
No ale do lasu chciałeś jechać.
I tam słaby wzrok mam.
W lesie masz słaby wzrok?
W ciemnościach tak bym nie weszedł.
No ale chciałeś jechać do lasu. Chciałeś zabrać dziecko do lasu.
Ale nie wieczorem.
No jak to? Chciałeś dzisiaj zabrać dziecko do lasu. Jest godzina, nie wiem, która jest godzina, po 21.
Nie tak mam wzrok chujowy, wieczorem nie widzę.
Ale nie przeklinaj, nie przeklinaj, my nie przeklinamy.
Czemu przeklinasz?
Nie przeklinaj.
Ale chciałeś jechać z dzieckiem do lasu. Chciałeś z tego miejsca zabrać dziecko do lasu, tak czy nie? Tak czy nie? Tak, tak?
Niechbym tak za daleko to jest. Żeby tu stąd dojechać, to tak by było.
No właśnie, ale chciałeś jechać do tego lasu. Mam rękę tutaj, 20 cm od ciebie. Nie dotykaj mnie, proszę cię, tak? Chciałeś jechać do lasu. Daleko stąd jest do tego lasu? Ile gdzieś tak się autobusem jedzie?
Nie wiem.
Chodziłeś kiedyś do psychologa?
Szkolnego tylko.
Tylko do szkolnego? Fajnie można porozmawiać, nie? Ja pewnie za jakiś czas będę musiał pochodzić do psychologa, bo nie wiem, jak długo to zniosę. Albo załatwię może jakiegoś psychologa do nas, do ekipy, żeby, kurde, pomagał też dzieciom takim skrzywdzonym przez takich jak ty. Wiesz, że mogłeś to dziecko skrzywdzić. Wiesz? W jaki sposób byś skrzywdził to dziecko?
Psychicznie.
Psychicznie. A wiesz, że mógłbyś skrzywdzić całą rodzinę, tak?
Znaczy,
I nie miałeś oporów, żeby spotkać się dzisiaj, chociaż miałeś świadomość tego, że mogłeś się skrzywdzić, tak? Oni? Policja czy nie? Kurde, dwa razy. Zobacz, bardzo blisko stoję ciebie, nie dotykaj mnie, tak? Ja ciebie też nie dotknę, tak?
Gdzie tam mrugasz?
Czyli masz świadomość tego, że mogłeś skrzywdzić to dziecko, tak?
Wyraźnie, powiedziałem, gdzie mają. Wyraźnie, zobacz. Wiesz.
Wiesz, że takie dzieci mają później traumę do końca życia. Wiesz?
tak.
A wiesz, że wiele z takich krzywdzonych dzieci robi coś bardzo strasznego?
Złego.
Co robi?
Samobójstwo.
Jednak jesteś świadomy tego, co mogłeś zrobić, tak?
Ale bym nie chciał.
Ale byś nie chciał. Jesteś świadomy, chciałeś jechać z nią do lasu. Pewnie jakbyście tam dojechali, to byłoby już grubo po 22, tak? Tak?
Ale bym tak nie chciał wejść.
To przecież mogliście porozmawiać tutaj.
Nie idę tu.
Nie, stój, nie dotykaj mnie. Stój. Dobra, są już panowie policjanci.
Nie.
Usiądź.
Nie, proszę. Nie. Nie.
Dzień dobry.
Zabiję mnie.
Klara, porozmawiasz? Dzień dobry, dzień dobry. Dobry wieczór.
Ja mogę...
No, mamy tutaj pana.
Nie zabiję.
Przyszedł na spotkanie z dzieckiem. Jesteśmy z takiej organizacji prospołecznej zajmującej się tropieniem mężczyzn, kobiet o atrakcji, o pociągu do dzieci, tak powiem, w sieci.
A gdzie jest to dziecko? Rodzice?
Słucham?
Gdzie jest to dziecko? Rodzice? Coś mamy więcej?
Mamy.
Tak, przekazałem wszystko.
Przyszedł na spotkanie, to jest jeden paragraf.
Wyłączyłem na ten, nagranie, mamy wszystkie to, jakie pisał, bo my działamy w ten sposób, że my to
Tak. Nie, i pytałem się go, czy nie potrzeba mu karetki,
Nie wiem, gdzie zasłaniają od niej.
więc my się nie dosypiemy, oni sami do nas piszą.
czy nie bierze jakichś leków, nie?
Co?
A pani mi powie to dziecko gdzie jest?
Coś się stało?
Nie.
Nie ma tego dziecka.
Stało?
To dziecko jest fikcyjne.
Nie, cały jest.
Tak, nie. On teraz już to przerabialiśmy, nie?
To dziecko jest fikcyjne. Sprawdziłem od jakiegoś czasu, wszystko na
Wczoraj w Rybniku byliśmy, nie? Dzisiaj w Bydgoszczy.
To jest coś z Polski generalnie?
No, to
Generalnie tak, ale jesteśmy wytworzeni przez angielską grupę.
nie, to on zaproponował spotkanie specjalnie, że sprawdził to on przyszedł, mamy wszystko, mamy to
Tak, mamy cały materiał dowodowy, nie? Włącznie z zdjęciami, włącznie z filmikami, jakie wysyłał, nie?
Misia jedzie.
Nie. Przyszłam to specjalnie do pana.
Także to nas... Wielkie wejście mamy. Ten miesiąc czasu nie działamy w Polsce, już mamy 4.
Dobra. Trzymaj się tutaj, nie
Mhm. Dobra. Oh. Panowie zaraz się zabiorą, my przekażemy cały materiał dowodowy. Bo panowie jednak, kurde, nie wiedzą, kurde, że nie ma dziecka. Że jednak dzieckiem okazała się dorosła kobieta. Ale zaraz państwa uświadomimy, że jak ściągają kogoś, robią prowokację. O, tylko oni robią prowokację, my nie robimy żadnej prowokacji. Jak jest, widać wszystko. I ktoś przychodzi, nie wiem, bo panowie policjanci zlecają, powiedzmy, zabójstwo i przychodzą zdjąć taką osobę, która się podejmie tego, no to nie ma problemów, tak? Tutaj mają panowie chwilowe się zastanawiają, bo nie ma dziecka realnego, ale to chyba dla wszystkich chyba dobrze, że nie było tutaj dziecka realnego, nie? Dobra, kończymy. Będziemy was informować, co dalej, nie?
Dobranoc. Bo nam to jeszcze tutaj chyba trochę zejdzie, nie? Pozdrowienia z Bydgoszczy, nie? Tak jak mówiliśmy, będziemy wszędzie, gdzie oni są. Wczoraj Rybnik, dzisiaj Bydgoszcz. Ponad 2000 km zrobione w 3 dni, ale warto.